Gepard, najszybsze zwierzę na świecie. Gepardy żyją na terenach sawan, półpustyń i są oczywiście znane z tego, że potrafią biec z prędkością 100 km na godzinę, którą osiągają w około 3 sekundy. Oczywiście może utrzymywać tą prędkość tylko przez krótki czas, na krótkich dystansach, ale i tak jest to coś robiące gigantyczne wrażenie. Zamieszkuje dzisiaj, ponieważ jeszcze do niedawna ten historyczny zasięg występowania był o wiele większy. Dzisiaj zamieszkuje południową Afrykę, Kenię, południowe obrzeża Sahary oraz w niewielkiej liczbie Iran. Kiedyś zasięg jego występowania był o wiele większy. Zajmował on właściwie całą Afrykę, poza terenami porośniętymi dżunglą oraz terenami pustyń, Półwysep Arabski, Płaskowyż Irański czy też północne Indie. Oczywiście ze względu na naszą działalność ten zasięg się bardzo skurczył i obecnie tych gepardów jest naprawdę niedużo. I kiedy często mówimy, że na przykład lwów jest niedużo, to w rzeczywistości w porównaniu z gepardem ich jest naprawdę sporo. W przeszłości żyły inne gatunki gepardów, w tym gatunki większe od współcześnie żyjącego geparda oraz żyły gatunki żyjące w Ameryce Północnej. Czyli tych gepardów było po pierwsze więcej, po drugie jednak żyły na o wiele większej przestrzeni. Może o wielkości. Gepard ma długość 121-145 cm, plus oczywiście ogon 63-76 cm. Wysokość w kłębie to od 79 do 94 cm. Samice ważą 36-48 kg, samce od 39 do 89 kg. Oczywiście ich ciała są w doskonały sposób przystosowane do osiągania dużych prędkości. Bardzo długie, bardzo mocno umięśnione nogi, oczywiście bardzo silne, giętki kręgosłup, bardzo wydajny układ oddechowy, układ krwionośny, mała głowa, ale z dużymi nozdrzami. W odróżnieniu do prawie wszystkich kotów nie potrafią chować pazurów, co również zwiększa ich niejako przyczepność do gruntu. Są to zwierzęta, które są po pierwsze szybkie i oczywiście bardzo dużo natura zrobiła, żeby tą prędkość mogły osiągać bardzo szybko i żeby do tego ta zwrotność również była na bardzo wysokim poziomie. Oczywiście są to zwierzęta, które może wydawać się, że są bardzo delikatne, może się wydawać, że są takimi chucherkami. W rzeczywistości są to bardzo silne, bardzo sprawne zwierzęta, bardzo wytrzymałe, ale oczywiście jednak nie mające szansy z lwami, czy też na przykład z większymi hienami. Są to oczywiście zwierzęta drapieżne, Choć, co bardzo ważne dla nas, dla ludzi, nie atakują ludzi, w przeciwieństwie do innych kotów, kotów, które jak najbardziej bez problemu ludzi atakują. Tutaj można powiedzieć, nie stwarza to dla nich żadnych problemów. I polują raczej na zwierzęta nieduże, ważące do 40-50 kg, nieduże w znaczeniu na przykład afrykańskich sawann. I są to na przykład zające, impale, gazele, młode gnu. Polują w dzień, w przeciwieństwie do większości dużych kotów. One jednak wykorzystują ten swój wzrok, wykorzystują te swoje zmysły, żeby znaleźć ofiarę. W odpowiednich warunkach wcale nie jest to aż takie trudne. Później zbliżają się do tej ofiary i kiedy są wystarczająco blisko, w odległości kilkunastu metrów, rozpoczynają atak. Tutaj należy zaznaczyć, że bardzo często, kiedy na przykład ta upatrzona zwierzyna nie rzuca się do ataku, to gepardy nie atakują. Ta ucieczka jest takim impulsem, który powoduje, że gepard częściej rzuca się za ofiarą. I należy zaznaczyć, że przeważnie polują albo polują wcześnie rano, albo też wieczorem, kiedy ta temperatura jest odpowiedniejsza, nie jest aż tak gorąco. Oczywiście należy pamiętać, że taki szybki bieg, sprinterski bieg to bardzo duże zużycie energii, ale też przegrzanie organizmu. Gepard nie jest myśliwym długodystansowym. Jeśli nie złapie swojej ofiary stosunkowo szybko, no, można powiedzieć bardzo szybko, wtedy rezygnuje, ponieważ uważa, że lepszym wyborem jest ponowne polowanie niż przedłużanie polowania i niestety możliwość, że to polowanie wyczerpie większość jego energii. Ciąża w przypadku gepardów trwa około 90-95 dni i samica rodzi od 3 do 5 młodych. I ważą one od 150 do 300 gram, więc są naprawdę nieduże. I niestety dla nich bardzo niewielki procent tych osobników dożywa okresu, kiedy odłącza się od matki. A odłączają się od matki między 13 a 20 miesiącem życia i te gepardy, kiedy szczęście im sprzyja, potrafią żyć nawet ponad 20 lat. Są to zwierzęta, które jednak mają gigantyczne problemy, jeśli chodzi o wychowanie tych młodych. Jednak należy zaznaczyć, że te warunki, w jakich żyją, są bardzo trudne i można powiedzieć, jeszcze bardziej się utrudniają. Trzeba pamiętać, że na przykład na terenie Iranu, gdzie tych gepardów było kiedyś bardzo dużo, były to zwierzęta, które oswajano i używano ich do polowań, tak jak używa się na przykład psów myśliwskich czy też chartów. No, Głównie chodzi tutaj oczywiście o charty, czyli były to koty wykorzystywane do polowań. I oczywiście te gepardy to zwierzęta, jeśli chodzi o koty, te duże koty, które o wiele łatwiej wychować, które o wiele łatwiej oswoić niż inne duże kotowate, które jednak te instynkty mają bardzo silne. I oczywiście wiemy, że nawet nasze małe kotki są w tej materii dosyć problematyczne. Tutaj zapraszam na mój kanał Ciekawski jak Polak, gdzie między innymi mówię o kotach, ale również o psach. Więc gepardy to bardzo ciekawe zwierzęta, bardzo specjalistyczne, zwierzęta, które jednak mają o wiele trudniej dostosować się do tych zmieniających się warunków niż na przykład inne wielkie koty, czy też na przykład hieny. Tutaj nie powiedziałem, gdy mówiłem o polowaniach, niestety dosyć duży procent tych udanych polowań, tych polowań, które zakończyły się złapaniem zwierzyny, kończy się tym, że ta zdobycz zostaje im odebrana, na przykład przez hienę, czy też inne duże drapieżniki, ponieważ w takiej konfrontacji jednak gepard nie ma szans. Gdy mowa o polowaniach, kolejną bardzo ważną kwestią jest to, że gepardy preferują, kiedy ta ofiara ucieka z bardzo ważnego powodu, ponieważ taką zwierzynę o wiele łatwiej jest wytrącić z równowagi i po prostu przewrócić. I to jest bardzo ważna sprawa dla gepardów. One jednak polują troszkę inaczej niż inne koty i ten szybki bieg, bardzo szybkie złapanie ofiary jest dla nich priorytetem, żeby ten wydatek energetyczny był jak najniższy. A skuteczność? Skuteczność zależy od wielu czynników, w tym w bardzo dużej mierze oczywiście od doświadczenia, ponieważ doświadczony gepard o wiele łatwiej odnosi sukces niż te początkowe, te młode, które muszą się wszystkiego jeszcze nauczyć. Może na dzisiaj dziękujemy. O gepardach jeszcze materiał w przyszłości będzie, więc jeszcze o tych najszybszych zwierzętach na świecie sobie porozmawiamy. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.